Elo, z tej strony Kacpi H D, a my dziś sobie zagramy w Star Wars Battlefront. E, oczywiście mm, ten, nie online, niewielu graczy, bo nie mam, ostrzy-, nie mam golda, czyli nie mogę grać online. Więc zagramy sobie w starcie, w atak A T A T na, na mojej ulubionej mapie, kompleks centralny SoroSuub. Na poziomie mistrzowskim, bo ja lubię. I solo, bo nie mogę, jak mówiłem. Dobra. Ja no wiecie. Dobra. Jak gramy rebelią oczywiście. Ja wezmę sobie mój ulubiony blaster albo drugi ulubiony. Wezmę sobie drugi ulubiony blaster.
Czyli?
Boże, wziąłem jakąś głupią rękę.
<laughs>
Jeny.
Kongratulacje, Kacper.
Ja zapomniałem wziąć. Ui.
Kacper, gratuluję ci.
Lubię latać. No dobra, dzięki. Dziękuję, to mój występ dwa, dwadzieścia sześć.
sto dwadzieścia sześć.
Mój występ dwadzieścia sześć. Kurde.
Co?
No i co z tego?
No jakaś gówniana ta ręka.
Zabiłem kogoś.
Dziewięć, dwanaście plus. No. Zobaczcie, kiedy będą są
No! No!
Nie?
Co no?
No mówisz no.
No tak, no mówię nie. Jest. Wezmę sobie moją. Z wielu graczy. Czasami gram innymi. Ale wezmę sobie moją.
Kacper, mogę ci puścić jedną piosenkę?
No!
Proszę.
No!
Proszę.
Mm, ze słuchawkami. <laughs>
O ty świnio! O ty chusteczko!
O, wieżyczka. Postawię sobie ją najpierw. Najpierw tu ją sobie postawię i teraz szybko idę.
Co? A łapę czas.
Dobra, idę. Ty. Ja dopiero co zacząłem, a już prawie mi się skończył od-, odcinek.
No.
Wiesz? No to super. Hej. Hej. Pójdziesz ze mną na loda? Kto pójdzie ze mną na loda? O, ty, ty, chodź tutaj. Pójdź ze mną na loda. Kurde, poszedł sobie. Pójdź ze mną na loda. Kurde. Ty pójdź. E, a może ty? O Jezus Maria. <laughs> Jaki ja głupi. Od razu zginąłem, jestem najgorszy w tej grze. Które wziąć? Biorę sobie Landa Blast. Lando. Jestem Lando.
Kurde, jeszcze lepiej. Kurde, to pra- trochę wygląda ten blaster jak blaster Hana Solo. Ale nie strzela. No i uleczyłem się, od razu mnie musiał zabić. Piszcze najgor- najgorszy gracz Kacper, czyli ja. Najgorszy gracz. Nie! Nie! Muszę odzyskać. Dobra, idę po to. Ja sam. Ja sama idę po to. Don, do, ron, don. Dobra, jedno aktywuję. Ja! No to lepiej. On mnie zabrał na hita, a tamtych muszę brać na osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt dwa muszę ich brać. A tak A T A T nie będzie całym. Nie wiem, kto wygra. Napiszę w opisie, kto wygra, albo będzie cały. A jak nie będzie, to napiszę w opisie, ym, kto wygrał. Oh no! No God, please no! No, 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 no. Jeszcze lepiej. No weź no. Już bądź to ta bitwa z nim, bo zaraz mi się skończy. Co to jest? To dwadzieścia minut. Jest, kończy się. Ej, droid będzie bił. Eee, dawaj. Dobra, najpierw użyję sobie skupionego ognia. Nie no. Lepiej takie coś. Mm-mm. Nawalać go! Nawalać! Ciśniemy go. Dobra. Ciśniemy go. Ciśniemy. Dawaj, ludzie. Kuźde, jeszcze lepiej. Lepiej tu. Jej. Ciśniemy. Kurde. Nie, nie odejdź. Nie odchodź. Nie. Zaraz nie będę mógł go atakować. Kurde, no to atakuję tego, bo już zaraz mi się skończy. Zaraz on nie będzie miał w ogóle. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć starczy.
Uj. <laughs> Przypadkowe momenty. Teraz kim? Będę Hanikiem solo. Han Solo. Co się stało? Czemu nie mogę tego wziąć? Dobra, stało się coś dziwnego. Ogromnie dziwnego. Nie mogę tego wziąć. Dobra, pierwszy aktywowałem. A teraz aktywować drugi. O nie, wiem, gdzie jest drugi. Jest. Ktoś go wziął. A bym chciał Hanikiem tak go strzelać. Taka szczęśliwy strzał na hita jedzie. Co oni mają, że jadą na hita ich? Co oni mają takiego? Nie no. Ja chyba biorę sobie inną broń. Mm. O tą głupią broń. Wiedziałem, że to głupia. Tym razem nie będzie tego, będzie tym, ra tym razem będzie turbolaser. U. Będziemy tak go bić. Nie tamtym, no to albo tak. Jeszcze lepiej, jak to się szybko kończy. Po co ja to w ogóle wziąłem? Dobra. Tym razem mam pole drużynowe. A-Wing. Polecimy sobie A-Wingiem. O, o jest. O, leci torpeda. Jej. Jeszcze lepiej. Sorry, ale ja chcę iść do A-Wing. No! No, God, please, no. No! No! <laughs> Biorę sobie blaster ten. Um, Rodiana, czyli blaster. Um, jak to się mówi? Greedo. Blaster Greedo. Coś tu mam. Działko blasterowe, ale ja nie chcę jego postawić. Później gdzieś się postawię za chwilę. Kurde. Weźcie go bijcie, zaraz mnie zabije. O, ten zaraz mnie zabije. Szybko. Muszę się uleczyć. Kuźde. Dobra. No nie no, weźcie. Teraz nadlatują Y-wingi. E-wingi. O kurde. Co mnie biło?
Aha, myśliwce tak. Co to jest za... To jest... Czemu? To jest... Co to jest? To na pewno nie jest księżyc, nie mam pojęcia, co to jest. O, już wiem, co to jest. To jest Endor chyba. Nie, żartuję, to nie jest Endor. Jasne, żartuję Y-Wingi, super. Teraz. Kuźde. Kurde, jeszcze lepiej atakuję tego, co ma... Co ma... Co ma, co ma więcej żyć. Weźcie. Odsuńcie się. Odsuńcie się, to niebezpiecznie. No. No, God, please, no. No, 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 no. No. No, God, please, no. No. No, nie, nie, nie. Chyba biję ten. Jest, mogę bić. Weźcie się, odwalcie. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej. Te dwa jeden B mnie zabił. Eee, e, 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 e. Albo to. Wezmę sobie. Wiem. I polecę sobie. Polecę sobie. Wii! <laughs> No. No, God, please, no. No nie, no nie, no. No nie, no nie, no, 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 no. Kolejne przekaźniki, jeszcze lepiej. Biorę sobie E trzy, najgorszą broń dla mnie. Nie. Będzie to moje. Moje. Co? <laughs> Chyba zrobię sobie przypadkowe momenty i wezmę sobie z tego, że mnie... Że nope! Nie, czyli nie. Nie. Eee. Ech. Ech. U, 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 jest. Turbolaser.
Kurde. Ja no za trzy minuty muszę kończyć. Bo mogę tylko piętnaście minut nagrywać. Niestety. A nawet za dwie. Nie no. Leć w stronę światła! Nie, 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 nie. Nie. Nie, ja też chcę. No. Jeszcze lepiej. <laughs> No.